Zaczyna się impreza pożegnalna.
Czy to jest wideo?
Tak, to jest wideo.
Teledysk?
Tak. Jestem z Narodowej Agencji i właśnie raportuję wszystko. Cześć, jak się czujesz? To jest ostatnia impreza.
Głupia jest ta piosenka strasznie.
O Jezu, no wiem. Hej, gdzie ty poszłeś? A co tam robicie? Cześć. Jejku, przestań, co pijesz? O Jezu, ciemno jest! Dzień dobry pani, jak się czujecie?
Fantastycznie.
Impreza lipowa, wiem.
Nie, nie lipowa.
Zaraz się rozkręci, tylko po 11.
Silny wiatr. Masz jeszcze? Już tyle?
<laughs> Nie no, po 11 się rozkręci.
Bo ja też idę chodzić spać wcześnie.
No tak.
Boli mnie gardło, jasne. A masz jeszcze ten przy sobie ten klucz?
Nie, klucz już nie zostawiłam.
Zostawiłaś, tak? Aha, dobrze, w razie czego to ja...
Jestem za rewolucją, byle nie w moim pokoju.
Co tam masz?
Słuchaj, kilka wspaniałych tekstów. Słuchaj.
O Jezu, może teatrzyk zrobimy? Przedstawienie.
Już? Nie ma trudnej młodzieży, są tylko nieodpowiedzialni rodzice.
O wow.
Nie tolerujesz mnie, a chcesz mnie uczyć tolerancji. Łatwiej nazwać młodzież trudną, niż ją zrozumieć.
Fajnie, ekstra. Co robicie?
Lida, jak ja się wpisywałem na
Nie, już nie. Tutaj tylko dziewczyny.
do laptopa?
Jak się czujecie? Czemu jesteście tacy smutni?
Czujemy się przejedzone.
Rozkręci się po 11 dopiero. <laughs>
Nie śpią.
A ty później przepiszesz to na laptopa?
Przepiszę i jutro dostaniecie na maila, kto ma płyty czy laptopy dostaną no, z zdjęciami.
Ja mam pendrivera.
Jutro.